Siema pizdy i skurwiele, jesteśmy na Wisła Trails Jam. Dziś, w dzisiejszym odcinku pokażemy wam, jak latać dirtowe hopy na freeride'ówce.
Siema, kradnę ten kanał. Kurwa, Polaris może być.
Dobra, dobra, kurwa,
Smakuje tak samo chujowo, jak ten dżem wygląda.
Dobra, czekaj.
Wszyscy są źli.
Ciekawe przez co.
Siema!
Siema!
Wziąłem po parówki, aby przekupić organizatorów dżemu. Będzie ze... Solomi dla Branda.
No, widzimy się. Udało się, mamy berlinki. Yy, I idziemy po co? A, coś do picia by się przydało. Bo na słuch... Co? A ja do bojówek schowam. Na chillu. A ja to bojówki wojenne. Dobra, widzowie. My sobie tu wybieramy coś, jakiś napoik. Też wezmę sobie. Zero, zdrowo.
Nie tak jak brandy.
<laughs> Nie disuj branda, halo. Eee, I czekaj, nie no, coś jeszcze trzeba wziąć, coś na słodko bym wziął.
Dawaj posypkę.
Nie no, patrzę tutaj, może... Nie no, to są niedobre, nie lubię ich. Dobra, to idź, a ja wezmę pianki. Starter pack Gibera. Widzowie, mamy zakupy. Są parówki dla Krzysia, mamy żelki. Tutaj kolki. I wracamy. No widzowie, jest zawody, tak?
Zawody wyciągania chuja z wody.
Zawody, zawody w pięć
Pięć uczestników.
Zawody w pięć.
Ciężko nie być w top trzy.
Jak oceniasz zawody?
Ej, po, ej, powinny być zawody w pompowaniu boksera.
Szczerze?
Kto szybciej do dwustu napił.
Cześć, cześć. Ogólnie... Fox, rower spadł. Cześć, to jestem ja z Julkiem.
Siema.
Tam gdzieś jest Andy Boy.
Ej, ej Boski, to co z tym zdjęciem?
No.
Dobra, przedostatni. Idź.
Ostatni do domu, ostatni na kiszono.
Latacie piątki, ona nawet nie trzeba. E, teraz Tak, to był ostatni pociąg, okej?
Wziąłeś pociąg w trójkę?
W sensie treningowy, teraz są zawody.
Panie organizatorze.
Czekaj, czekaj.
A kto ile osób?
macie...
Ma ktoś dętkę na samochodowy?
Widzowie, pękło.
Każdy ma dętkę na Ja ci nie dam.
Co pękło?
Zapasową.
Guma pękła.
Co pękło?
To musi do żeby dętkę jeszcze kupili.
Guma. Zadzwoń do nich, żeby dętkę kupili.
Ej, czekaj, dzisiaj, a nie, dzisiaj jest piątek.
To, to nagrywaj, jak zgadam z Kamilem.
Aj, nie, żeby sam wentyl kupili. Wen...
Zadzwoń. Vlog, co powiesz?
Nie wiem.
Nie wiesz, okej.
Nie wiem.
A ty dupa. Co?
Nie wiem.
Nie wiesz? Halo! Co sądzicie o Wisła Trials?
E, zajebiście.
Jest dobrze. Jest super, chłopaki, dobrze robią, dobrze kopią, dobrze skaczą.
Szczególnie my...
Zapraszam na Instagram Wisła Trails.
ile, ile ci za- ile, Ile ci zapłacili za to? Powiedz.
pięć złotych.
Okay. Co sądzicie o tych hopach Wisła Trials?
Wszystko w porządku.
Co?
Kopią rowy.
To dobrze jest czy jest źle?
Jest dobrze, jest dobrze.
Dobrze jest?
Dobrze.
Tylko zimno.
Okay.
Mogliby tu ogrzewanie dać podłogowe.
Mogli? A lubisz enduro?
Nie.
Okej. Nie elegancko. To jakaś melina jest. Melina. Jak sto pięćdziesiąt.
Na treningówkę chodźmy.
Patrzcie to. Jakiś syf.
Ale syf.
Melina. Dobra, idziemy dalej.
Idziemy krzakami. Suron, jak można jeździć suronem. Dobra, kolejny. A wy gdzie idziecie? Wywiad.
Tak?
Nie, tam zabroniony jest. Tam jest zabroniony wejść.
Artem, Artem, Artem.
Co? Może tak, może nie.
Wywiad, wywiad. Co sądzisz o Wiśle teraz?
Ehm, chujowo dzisiaj jest.
Co?
Było.
E, nie podoba mi się.
Okej, elegancko. A ty co sądzisz o Wisła Trials?
O, wiadereczko.
E, bardzo ją lubię.
Okej, a ty co sądzisz o Wisła Trials?
Jebać.
No i dobrze, elegancko.
Kurwo. E, GoPro oddaj. Czy odcinek robisz? Nie wierzę.
No ja tak będę skakał.
Nie, no weź, nie, nie, nie.
No czemu nie? Ja tak chcę skoczyć.
A masz nabi- masz gdzieś tego?
Nie. Nie mam na pleta.
Daj. Zrobiłem to, co chciałem. Pierwszy lot na treningówce. Tutaj mamy Daj kurwie flatu. Kanał.
Daj kurwy flatu reprezent.
Co?
Ale te chłopy są...
My z Daj kurwie flatu, Ogórek Julek.
Witam.
Idziemy na trasy freeride'owe. Tak. Tu jest szefuncio Muncio.
Ja nie. Jak do...
Uuu. No. Yy. Jak oceniasz?
Freeride'owe w chuj. A ty, bo to jest... River Gap.
To jest River Gap, no.
River Gap, okej.
To jest River Gap, okej.
Okej, dlatego... Przypierdol.
Yo. Yo!
Flajtował. Mają...
Chyba mamy zwycięzcę, proszę państwa.
Nie, też, też. N S też. Trzy, trzy dni temu.
Nagrałem! To Zeniu, zanim nie nadążysz. No, wiem to. Kto leci? Flatuj to.
Walę flaciora, tylko żeby dekada nie dziwny.
Dziwny. No wiem, ja czekam na Julka. Julek, lecisz!
To mogę mnie.
Widzowie, trochę osób tu przychodzi. Kamerzysta jakiś.
Dzień dobry.
Masz szybkie promo.
Miłego oglądania.
A. Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry. A mój idol. Tam są youtuberzy. I idzie Janek Dirt. I, je, i leci Julek.
No i widzisz. Jak on to wszystko słyszy. Ciekawe komu datka pójdzie na tym tym.
O, leci Zeniu.
Dawaj! Jo, daleko. Ale go kurwa zniosło prawo lewo.
O, leci Piotrek.
Dawaj, po, po, po! O, o, o.
Ale nie psij chłop, ty chuju.
No i co? Albo tu, albo tu, Zenek.
Nie wiem.
Julka w strachu.
dwadzieścia metrów.
Tak, reprezentacja warszawska sobie rady tutaj nie daje.
Wawra, w, w, pamiętaj, Wawer to, Wawer to nie Warszawa.
Jakbyśmy to zrobili w Olsztynie. Opona!
O kurwa!
dwadzieścia centów, dwadzieścia centów.
Opona ci chyba zlazła.
Kurwa więc, pokaż pajka.
Opona ci zlazła.
Dopompuj sobie może.
Dawaj!
No jak dawaj, jak oni są tu kurwa?
Leci!
Ej, spierdal.
Poczekaj, poczekaj, Rudy leci!
Rudy!
O! Jebany!
Dalej, dalej, dalej!
Gratuluję. Widzowie, niedobity, niedobity. Panowie, co to za zamuła? Co to za zamuła?
Szczerze? Większe emocje są w D K F-ie przy rozkręcaniu Jarka.
A na falenicy na Wawraku są większe emocje.
Podkładeczki, podkładeczki.
Pokaż.
Ale na falenicy wczoraj nikogo nie było, jak dzisiaj byśmy...
pięć złotych od sztuki.
Widzowie, y, Zenio będzie robił bangera.
Zeni robi banger.
Kurwa, do góry nogami.
Zeni, Zeni robi węgiera. Zeni robi węgiera.
Fredrickson.
Nie.
Oho.
Jedzie! Jedzie! Jedzie!
Jest, dotknąłem! Jest, jesteśmy z właścicielem spota Wisła Trials i wywiad.
Właścicielem.
No.
No słuchamy, co pan ma do powiedzenia o jamie?
No to wywiad, że ty mi się mnie pytasz.
No to co, co ma pan do powiedzenia o jamie?
Jem kanapki z dżemem przed dżamem.
Dobra, jesteśmy gdzie?
Wisła Trials.
Ale na jakim, jaki, jaka konkurencja?
Nie wiem, nie słuchałem.
Lebestrik.
Właściciel.
Lebestrik.
Jaka kast- konkurencja? Kastracja.
Bez.
Aha, to <laughs> kurwa usłyszeliśmy.
Kurwa mi pizga.
Krzysiu ma to w dupie.
Ja jestem kamerzystą prywatnym. Jak on miał?
Takim prywatnym, że robisz za darmo.
No i chuj, nie no, kamerą ja.
O, tam mamy Marcela, tu mamy Kamila, tam jest Jurek Ogórek i gdzieś jest y, hashtag pięć cztery team.
Takie przekreślone w zakazie.
Dawaj!
Będę wstawiony na YouTube?
Tak, nagrywam to na YouTube kanał tojaklocek.
Dobrze, może obejrzę.
Bo od dwóch miesięcy nic nie wrzuciłem. Bez trik! Bez trik!
To śmiesznie ogólnie, że nic nie wrzuciłeś.
Ty na szeroko kątem nagrywasz? Zaczynamy bez trika!
Nie wieje, ja podmucham w przeciwną stronę. To się wyrówna.
Dobra, wiatr tu nie przeszkadza, dawaj.
Już nie wieje. Teraz drugą.
To jest hipnoza, żeby...
O kurwa, i tyle czekania na taką sztuczkę.
Nie no, zawodnik pokazał klasę.
Nie wieje,
O!
Jeb.
trzy sześć tarcza?
Kurwa, jakby mnie to zwiewa jakoś. Coś mi tu nie gra.
Dobra, ja tu nie stoję. Przekręcił. No. A, mówiłem!
Kurwa. Uuu, gleba.
Czemu ich nie nagrywa? Salto kiemo!
O!
Triple
Jo.
Stary, jak...
Jo!
Ej, mo! To zakończyliśmy jama i teraz rozdanie nagród dla uczestników. Więc najpierw jest konkurencja Best Style, pierwsze miejsce. Eee... Piotrek. Piotrek. Brawo!
Kto by się spodziewał?
Dzień dobry, gratulacje. To jeszcze dla drugiego.
Poczekaj.
Przyjdzie.
Uwaga!
Za parówki.
Long jump. Na pewno nie wiem kto, ale myślę, że Piotrek, no.
Brawo! Brawo Piotrek.
Wszystkie wam nagrody zabieram.
To weź od razu wszystkie torebki.
Uwaga! Pierwsze miejsce.
Taktyka z parówkami działa.
Nie Piotrek.
Nie Piotrek. Kurde.
Znowu Znowu szredkę.
Zenon do Cairo.
Szrek.
Ja przyjmę jak nie chcę.
Ostatnio też taśma
Ostatnio wełku były zrywane. O, były zrywane!
Nie no, Szredkieta to bym się wstydził.
A ja parówki są w nagrodach Krzysiu?
Zrobione nawet.
Każdy po jednej, nie?
Dobra, teraz mamy konkurencję Best Line, czyli najlepsze sztuczki na całej linii. Także uwaga, zaczynamy od trzeciego miejsca.
Uuu.
Eee,
Łapam się. Jest stabilizacja, ale
O kurwa, buty.
Trzecie miejsce, best line, Zenon Prokailo. Brawa!
Dobra, zwalę konia, będę szybciej klaskał.
A! Jezu, Zenon, ile masz toreb już? No stary, dwie, coś wygrałem.
Żelki są?
Drugie miejsce, best line, uwaga, Piotrek!
Uuu.
Bo nie odjechałem trój.
No nie odjechałeś, punkty
Szybko, bo miejsce mi się GoPro.
No właśnie,
Mi też.
Pierwsze miejsce, czyli najlepsze. Maksiu, brawo!
Ja, pierwsza torba!
Dobra.
Wygrałem! To jest torba!
Koniec już?
Nie, jeszcze.
Jeszcze.
Boż, boż.
Uwaga! Trzecie miejsce! Bez ich Zenon Kolejne.
Najlepszy rider dzisiaj!
Uwaga! Drugie miejsce! Bez tika!
Jakiego bez trika? Co to bez?
Piotrek!
Uuu, tak jest! Fredrickson!
I najlepsza sztuczka.
Nie, to można nagrywać, Boże.
Ja pierdolę.
A, y, ten czuja, a ten...
Ale przymolają pizdę ci warszawiacy.
Się dogadali!
Pierwsze miejsce Max Triple Track, brawo!
Spierdalaj.
Ty się wyprowadzasz już ode mnie?
No co no mam powiedzieć?
Że tyle to
Rozjebany się tutaj kurwie flatu.
Jebać Warszawę i tyle.
Jebać warszawiaków, nie musimy
Dziękujemy wam.
Wiadomo!
Tylko L.
No.
Zakończ odcinek.
No zakończę tak, że daj kurwie flatu znowu rozpierdoliło system.
No i szaraucik.
Szaraucik, elo.